Wrócić.
Nie mogłem się wrócić, bo mnie atakowała, wszędzie były te pieprzone małe robociki.
No to nie musisz ich bić. Możesz wrócić.
Nie o to chodzi, tylko ty byłeś w krzakach, później gdzieś mi spierdzieliłeś.
Aj, myślałem, że tu wie.
No, widziałeś, że ona idzie do mnie, była... Kurde, byłem ja sam. Dobra, no.
Ej, weź Karolowi, Karolowi pomóż.
Mam tu luk.
Oni mnie spuszują. Ale nie. Nie mam ich już.
Nie później, idź rozwalisz z Karolem. Nie tędy. Nie, bo zobacz, mi sport... Zobacz, mi siedzą w krzeczorach.
Ale...
Zobacz, no teraz...
Kurde, zwaliłem multi.
Dobra, ale ja mam ulti. Dawaj, teraz, teraz, teraz.
Teraz! Taka.
Przeciwnik pokonany.
Krzyj se.
Nie, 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 nie! Kuźwa, nie tą stroną. Ja pierdolę.
Dobra, nie, odsuń się, bo nie zabijesz.
Jakby...
Piekarz, nie podchodź do Timosa. Nie, piekarz, piekarz, nie!
Nie, nie, weź się, kurwa, dobra, wyłączam się ze Skype'a, bo mnie zaraz kurwica weźmie z wami.
Słucha.
Ne, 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 ne. Kurwa, ile was można słuchać, kurwa, jak jakiś przekon... Kupa.
<laughs> Jesteś głupi.
Dobra, napierdalam z czołga tego.
Nie! No co za debil.
No.
Wiesz, co on zrobił, Michał? On poszedł na smoka.
Ja na trzydzieści dziewięć H P.
Piekarz, później się idzie na smoka. <clears throat>
Nie, jakie... Ja nie mogę, nie, po prostu nie.
Padnie.
Sojusznik pokonany.
O.
Ja teraz tak samo nie zdążę.
Ale głupio.
Drugi raz.
Nie podchodź za blisko, bo cię zabije zwierzę. Chodź tu. O, Lux idzie to teraz na pewno.
Idę tam do was, czekajcie.
Chodź, idź wpiekarz w krzaki, no.
O nie, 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 Karol.
Nie, dobrze, Karol daje radę.
Tylko ulti!
Jest...
Trzy sekundy!
Fajnie.
Ale głupia. No.
Sojusznik pokonany.
Kurde, jest ta szmata.
Nie! Co ty robisz?
Przecież, przecież przeżyłbyś.
Spustoszenie.
Będą chcieli pusznąć się.
Piekarz bez komentarza.
Yy, twojego czy mojego?
Ojego.
Czemu nie uciekłeś, tylko się na nią rzuciłeś?
A bo tak chciałem, bo mnie już wkurwia ta postać, bo jest taka wolna i człowieku nienawidzę tanków.
No i przez to giniesz.
No i co, ale nienawidzę tych tanków, już wolę jakieś coś do ataku, a nie człowieku, zabieram im tyle ło, H P, to w ogóle im nie zabieram, o no i dobra. Zaraz...
No bo ty jesteś tankiem, rozumiesz? Ty, wszy- ty wszystko, ty masz tak mieć, mieć full H P.
Późno! Ale dobra. Bye.
Ej, Karolina, ty masz H P?
tysiąc sto dziesięć.
Ja jestem tankiem, ja mam tysiąc sto trzydzieści trzy.
O Jezu, to na początku.
Twoją wieżę.
Jaki ty masz level?
Ej, wejdź, dawaj, bo Karol się bije. Zaraz, zaraz zabijesz.
Esz, do głupi. Nie, i padnę.
Mam ich powód?
Tak, dobra, nie, nie lubię grać w LoL.
Nie no, bo chujowe postacie jak jeszcze ci tu są. Zaraz sobie kupię Kayle i będę supportem. Pójdę sobie na mida i będę supportem i kurwa będę zabijał.
Le leży. Nie leży, zobacz.
Co to jest? O, jest! Idę! Rozwalamy tego. No co za debil uciekł.
No kurna, no to nie padłbym.
No piekarz by się rzucił.
Ale wejdę tam, Piekarz, chodź, ja tam wejdę. Ona się, ona wie, że wyjdzie.
Kurczę, ej.
Ona chce uciec, a ja ją zabiję.
O, o, Miss Fortuna ma chyba, nie wiem, ze sto H P.
No to chodź.
dwieście trzydzieści siedem.
Nie bać, ale nie no. Czekaj.
Ona już cię widziała. Teraz to lipa.
Piekarz, ty masz full H P, chodź się tu wbij z ulti.
Ja?
Piekarz!
No co? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Jezu.
Piekarz, ty masz cały czas spację na, że widzisz swoją tylko postać?
No ma przy mapie kliknięte pewnie.
Nie, ja nie, nie, nie mam tak, ja mam inaczej. Znaczy teraz sobie przed chwilą zmieniłem. Pierdol się, czeku, pierdoli to.
Dobrze, bij go.
Dobra.
O nie, uciekaj.
Ja idę na topa. Zabijesz, zabijesz go. Dziada.
Dobra, niech przyjdą następne robociki, znaczy ten miniony, które nazywam robocikami. O kurczę, no i tą magię zaraz użyję, ja pierdzielę.
O, już myślałem, że polecisz razem z nią.
O, o!
Gosta wziął.
Kuźnia, chwila do ulti, no.
Ona ma takie fajne ulti jak ten, trochę jak
No nie, uciekaj. Uciekaj.